Dzień dobry, słuchacze Wokół Polityki. W ostatnich dniach doszło do ostrej wymiany zdań między marszałkiem Sejmu Szymonem Hołownią a liderem Konfederacji Sławomirem Mentzenem. Konflikt rozpoczął się pod koniec lutego, gdy Hołownia, komentując rosnące poparcie dla Mentzena, określił go jako szkodnika i pasożyta, dodając, że zmiana, którą oferuje Mentzen, jest ręka w rękę z niemiecką skrajnie prawicową partią Alternatywa dla Niemiec, czyli z gośćmi, którzy chcą nas wepchnąć w ręce ruskich. W odpowiedzi Sławomir Mentzen w programie Gość Wydarzeń porównał Hołownię do skamlącej chihuahy, sugerując, że marszałek Sejmu walczy o swoje polityczne życie i przegrywa tę walkę. Na te słowa Hołownia zareagował zapowiedzią złożenia wniosku do Sejmowej Komisji Etyki, argumentując, że nie można nikogo porównywać do chihuahy, tym bardziej skamlącej. Wcześniej, po wypowiedzi Hołowni, szef Sejmowego Klubu Konfederacji, Grzegorz Płaczek, złożył wniosek o ukaranie marszałka za jego słowa o Mentzenie. Obie strony zarzucają sobie nawzajem przekroczenie granic debaty publicznej, co wskazuje na rosnące napięcia w polskiej polityce w obliczu zbliżających się wyborów prezydenckich.
Mentzen to szkodnik, pasożyt na tym, co dzisiaj chcemy w Polsce budować. Wybaczył pan tego pasożyta marszałkowi Sejmu?
No, przyznaję, że w pierwszej chwili byłem w szoku, że marszałek Hołownia używa względem mnie nazistowskiej retoryki, porównując mnie do jakichś insektów, nie wiem, glist, pasożytów, tasiemców. Nie było to przyjemne, natomiast z drugiej strony okazałem pewne zrozumienie i mimo wszystko wyrozumiałość dla marszałka Hołowni. Ten facet w tym momencie walczy o swoje polityczne życie i niestety tą walkę przegrywa. Gdyby pan redaktor zobaczył taką przerażoną, skamlącą chihuahuę, to nie byłoby, która na pana szczeka, to nie byłby pan przerażony albo zdenerwowany, tylko raczej byłoby panu żal tej chihuahy.
Czy pan nie stosuje tej samej metody?
Niemniej tej Hołowni teraz jest...
On nazywa pana pasożytem, a pan go porównuje do psa.
Nie powiedziałem, znaczy powiedziałem, że patrząc na marszałka Hołownię widzę taką właśnie chihuahuę, która jest przerażona i walczy o życie, więc jest mi go raczej żal.
No, przepraszam, porównał pan go do pieska.
Nie wywołuje to we mnie żadnej wściekłości.
Ale